Cześć! Dziś zagłębimy się w fascynujący świat pielęgnacji dłoni, poznając różne typy, metody i efekty wizualne. No to zaczynajmy. Na początek mamy klasyczną rutynę pielęgnacji dłoni. Ten typ skupia się na zdrowiu i wyglądzie dłoni, od delikatnego peelingu po odżywcze kremy. Działanie jest proste i skuteczne, pozostawiając dłonie miękkie i gładkie. Następnie mamy rutynę pielęgnacji dłoni z twistem. Ten typ wykorzystuje unikalne składniki lub techniki, jak olejki czy brokat dla błysku. Nadal skupia się na pielęgnacji, ale z zabawnym akcentem. Teraz porozmawiajmy o pielęgnacji dłoni z odrobiną rozrywki. Ten typ łączy pielęgnację z zabawą, jak gra lub masaż dłoni. Jest praktyczny i zabawny, idealny dla osób lubiących wielozadaniowość. Na koniec, choć nie mniej ważne, mamy rutynę pielęgnacji dłoni z nutą luksusu. Ten typ to czysta przyjemność z produktami premium i luksusowymi składnikami. Zabieg to rozpieszczające doświadczenie, po którym dłonie czują się królewsko. To już koniec naszej podróży po pielęgnacji dłoni. Pamiętaj, dbanie o dłonie jest ważne, a każdy znajdzie odpowiednią dla siebie rutynę, więc czemu nie wypróbować jednej z tych rutyn pielęgnacyjnych? Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Jeśli film się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie po więcej ciekawych treści. Do następnego razu. Dbajcie o dłonie i bądźcie wspaniali.